Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku, a dzisiaj otworzymy sobie dwa dwupaki premium. Zapraszam do oglądania. I tak jak już pewnie widzieliście na miniaturce, będą to takie dwa dwupaki. Pierwszy jest to z Nissanem Silvią S15 i z Nissanem Silvią S14. No a w drugim dwupaku mamy Porsche 993 GT2 oraz Porsche 718 Cayman GT4. I właśnie te dwa dwupaki sobie dzisiaj otworzymy i przyjrzymy się tym modelom bardziej z bliska. Dobra, moi drodzy, jesteśmy już tutaj przy biurku i zajmiemy się odpakowywaniem tych czterech modeli. Dobrze, od jakiego sobie zaczniemy? Myślę, że zaczniemy sobie od tego gorszego, bo ten mi się wydaje lepszy, po prostu tu są fajniejsze modele, także ten zostawimy sobie na koniec. A najpierw otworzymy sobie ten z Nissanami i ja już idę po nożyk. Dobra, mam, słuchajcie, nożyk i możemy się zabierać za opening tego dwupaku. Powiem wam też tak w trakcie, że właśnie miałem nagrywać odcinek z otwierania tego dwupaku z tymi Porszakami dwoma, a później się okazało, że w Pepco właśnie rzucili dostawę z tymi dwupakami nowymi i tak stwierdziłem, że sobie kupię ten z tymi Nissankami, bo mi się spodobał. No i właśnie tak wyszło, że sobie otwieramy je w tej chwili obydwa. Dobrze, mamy rozcięte, można wyciągać modele. Zrobimy to w ten sposób. Aha, dobra, bo one tutaj są przyciśnięte. Pudełko na razie odkładamy. I mamy je w takim plasticzku. No i co, słuchajcie. O kurde, no naprawdę się błyszczą, jak je teraz wyjąłem z tego plastiku. To zacznijmy sobie od S14. Bierzmy na razie S14 do rąk. Ty, no naprawdę fajna. To już jest mój drugi model właśnie S14 w mojej kolekcji. Nie, sorry, trzeci, ale druga premka S14. Bo mam jeszcze właśnie S14 tą taką bordową z Szybkich i Wściekłych. I mam tą taką z tego setu z Dilza, takiego turkusowego, takiego niebieskiego. Wow! Patrzcie, jaki tu jest metalowy spód. Tu jest normalnie, w sensie, no w premkach zawsze jest metalowy, no nie, ale po prostu tu ma taki ładny kolorek, bo niby jest to srebrny i wygląda z daleka, jakby był niepomalowany. Po prostu goły metal jakby tutaj był, ale jednak chyba jest pomalowany, bo widać, że jest to jakiś lakier na to położony. Dobra, no to tak, ogólnie model bardzo fajny. Fajnie do niego pasują te wieloramienne białe felgi. Z boku mamy numer 19, napis RSR Advan, bo jest to właśnie ogólnie malowanie Advan. Drugi bok wygląda tak samo, tylko wiadomo, że odbicie lustrzane. Z przodu również mamy napis RSR i napis Nissan. Przód prezentuje się następująco, są tutaj bardzo ładnie wykonane lampy. Jest napis Advan, również są te napisy RSR. I zobaczmy sobie jeszcze tutaj tył. Jest tutaj fajny spoiler i lampy również mamy tutaj naprawdę ładnie wykonane. Jest logo Nissana, napis RSR i srebrny wydech. Także tak się właśnie prezentuje ten model. Jeździ superancko i możemy przejść do Nissana Silvii S15.
Ulala, a ten już mi się wydaje troszkę cięższy. Ten już się wydaje trochę cięższy i co? I on tutaj ma czarne felgi. I to jest właśnie różnica, bo tamten ma białe. No, fajnie powiem Wam, że pasują do niego te czarne fele. Są to takie zwykłe pięcioramienne, które najczęściej występują w premkach. Spód również mamy w tym szarym kolorku. I co? Bok tutaj wygląda bardzo podobnie do tego na S14. Jest też również napis RSR oraz jeszcze jest napis Sport Service. I tutaj z tyłu mamy wlew paliwa, na którym również jest napis Sport. Maska tutaj naprawdę fajnie wygląda, bo jest taki jakby dziwny ludzik na masce. Jest również napis RSR i Sport Service. I jest ten fajny piorun od Nissana. No i tutaj te lampy robią naprawdę robotę. Są przepięknie wykonane. I podoba mi się również tutaj ten grill, bo jest on w tym przypadku srebrny. Aha, no jeszcze nie powiedziałem, że przez dach przechodzą takie dwa czarne pasy, które zaczynają się w sumie od maski. No i tył musimy sobie obejrzeć i tył jest naprawdę przepięknie wykonany. Mamy doczepiany czarny plastikowy spoiler. W sensie doczepiany, no dodatkowy, tak, bo wyjąć go oczywiście nie można. No chyba, żeby się ktoś postarał i go wyrwał. I tak naprawdę brakuje nam tutaj tylko rejestracji, bo jeszcze fajniej by to wtedy wyglądało, ale tak to mamy pięknie zrobione lampy. Jest logo Nissana z napisem Silvia i jest również ten srebrny wydech. Dobra, moi drodzy, pierwszy dwupak mamy otwarty. Plastik sobie kładziemy na razie tutaj i możemy zabierać się za ten drugi. Dobra, tu już jest grubszy temat, bo jest to właśnie ten dwupak z Porszakami. Ja go kupiłem w ogóle na giełdzie w Łodzi, Ukraina, za 80 zł, polecam serdecznie. Naprawdę dobra cenka. Teraz w ogóle chodzi chyba po 6 dyszek, także jeszcze taniej. Dobra, to te luzaczki, które sobie przed chwilą jakby zrobiliśmy, przesuniemy sobie na razie na bok i możemy otwierać ten dwupak z Porszakami. Nie, dobra, muszę je gdzieś do tyłu walnąć, bo tutaj miejsce zajmują. Ok, bierzemy nożyk i robimy to samo, co z tym pierwszym. Ok, mamy to. No i wyciągamy te nasze modele. Karta WEC. I proszę bardzo, mamy dwa Porszaczki. I również zaczniemy sobie od tego mniej fajnego, czyli od Caymana. A więc tak, jest to szary Porsche 718 Cayman GT4. Spód ma taki czarny, matowy, oczywiście metalowy. I te felgi mi tutaj naprawdę siedzą, bo niby są to te pięcioramienne, ale mają taką fajną srebrną obramówkę. Po prostu są z srebrnym rantem. Dobra, i ogólnie model ma na masce taki jakby nadruk imitujący karbon, ale to nie jest do końca karbon, bo ma troszkę za duże te oczka jakby. Karbon ma ciutkę mniejsze, jak do tej skali to powinny być mniejsze moim zdaniem. Już też widziałem u kogoś na filmie, chyba u Irokeza, jak otwierał właśnie również ten dwupak, to właśnie też mówił o tym, że to nie jest do końca karbon. Ale model ogólnie bardzo spoczko. Z przodu na plus są te plastikowe lampy.
które są w sumie pomalowane na czarno? Nie. Ej, w sumie nie wiem, czy one są pomalowane czarnym matem, czy mi się wydaje, czy są przezroczyste, ale jakoś tego nie widać. Możecie napisać w komentarzu. No i mamy tutaj taką fajną dokładkę z przodu. Ogólnie ma ono lusterka, także bardzo dobrze. Podoba mi się tutaj zarys tych drzwi. Jest tutaj czarny wlot powietrza. No i przejdźmy do tyłu. O, tył tutaj naprawdę ładnie wygląda. No są tutaj czerwone lampy. Jest również czarny plastikowy spoiler w takim dosyć fajnym kształcie. Tutaj również niestety brakuje rejestracji. Mogłaby jakaś być, ale za to mamy napis GT4 i jakiś taki paseczek biały. No i jakieś wydechy. Dobra, model bardzo fajny i bierzemy moim zdaniem najlepszy model z dzisiejszego odcinka, a jest to Porsche 993 GT2. Jest ono w przepięknym żółtym kolorku. Naprawdę ten kolor mi się podoba. Jest po prostu wyśmienity. No model naprawdę przepięknie wygląda. Ten żółty kolor naprawdę do niego pasuje. I tutaj z przodu również mamy plastikowe lampy, co właśnie zauważyłem, że w Porschakach często takie coś występuje, a zwłaszcza w premkach. Mamy również logo Porsche, ogólnie ta maska bardzo fajnie się prezentuje. Tutaj mamy jakieś kierunkowskazy, fajna szyba. I bardzo mi się podoba tutaj felga tego Porschaka, bo wiecie, jest jakby tutaj taka gruba opona i felga jest po prostu mniejsza, jeszcze z dodatkowo srebrnym rantem, także fela naprawdę fajna, jest taka dosyć głęboka. Dobra, i tył również mamy tutaj mega spoko wykonany, są lampy czerwono-pomarańczowe z jakimiś białymi elementami. Są fajnie zrobione srebrne wydechy. Również bym się doczepił, że nie ma rejestracji, mogłaby być europejska rejestracja, fajnie by tutaj wyglądała, ale to nic, i tak mega spoko ten tył się prezentuje, zwłaszcza dlatego, że mamy tutaj taki mega potężny, duży spoiler. Także ten spoiler naprawdę robi robotę w tym prosiaku. Również mamy tutaj lusterka, także jest to na plus. I zobaczcie, jak pięknie prezentuje się spód tego modelu i tutaj mamy już goły metal i właśnie o to mi chodziło, jak pokazywałem wam te dwa Nissany. O, widzicie? Teraz widać różnicę, że tu się jakby bardziej błyszczy i tu nie ma żadnego lakieru, to jest po prostu goły metal, a tutaj mamy już jakiś A tutaj już mamy jakiś lakier położony i jest to najprawdopodobniej jakiś mat. Test jazdy. Wow, ty, a to naprawdę pięknie jedzie, ej. A tak się właśnie prezentują wszystkie modele, które sobie dzisiaj otworzyliśmy. No i powiem wam, że jestem naprawdę zadowolony, luzaki są naprawdę fajne. Moim zdaniem warto sobie otwierać takie dwupaki, no bo jak te Hot Wheelsy są nam w opakowaniach, no to trochę słabo je widać. No bo właśnie mamy tutaj te dodatkowe plastiki i one tam właśnie przeszkadzają nam w obejrzeniu tych modeli. A w luzaczku jest normalnie bajunia, można sobie go wziąć do ręki, można sobie nim pojeździć. Także ja naprawdę preferuję luzaki premek. Całkiem sporo premek w mojej kolekcji właśnie mam otwartych i tak to ogólnie wygląda. No dobra, moi drodzy, dajcie koniecznie znać, co wy myślicie o otwieraniu takich dwupaków i napiszcie również, jak wam się podobały te modele. A jeżeli film wam się podobał, to zostawcie tu koniecznie łapeczkę w górę, wpadajcie na Discorda Irokeza, świetne forum, jest już tam ponad 3000 członków i wpadajcie również na mojego Instagrama i wszystkie linki macie w opisie i w przypiętym komentarzu. I kto jeszcze nie ma suba na moim kanale, to serdecznie polecam to zrobić, koniecznie z dzwoneczkiem, aby nie przegapić dalszych takich filmów. A ja już się będę z wami żegnał i widzimy się w kolejnych takich filmach. Siema!